Cześć, ja jestem Weronika i porozmawiajmy sobie dzisiaj o tym, czego mi brakuje w dzisiejszej szkole. Jako że wrzesień to powrót do szkoły, więc odcinek w tym temacie. Do niedawna byłam na bieżąco ze szkolnictwem, bo najpierw chodziłam do szkoły, później chodziłam na studia ze specjalizacją nauczycielską, historyczne, więc jakby siłą rzeczy śledziliśmy zmiany w szkolnictwie. No a później miałam praktyki w podstawówce, gimnazjum jeszcze i liceum. A po studiach pracowałam dorywczo w szkole dla dorosłych, w liceum dla dorosłych, więc już troszkę mniej się orientowałam w tych wszystkich przedmiotach poza swoim, ale coś tam jeszcze wiedziałam. Od dwóch lat wiem niewiele, ale wydaje mi się, że nie zmieniło się to, o czym chciałabym powiedzieć. Jeżeli tak, jeżeli o tym wiecie, to dajcie znać. Kiedy już zaczęłam pracować, znalazłam się na rynku pracy i wkroczyłam w tą mityczną dorosłość, to stwierdziłam, że brakowało mi w szkole kilku rzeczy, które przygotowałyby mnie na świat i że teraz kilku rzeczy brakuje, bo świat się zmienia, a szkoła nie do końca. Przynajmniej nie tak szybko. I żeby była jasność, nie chodzi mi o to, żeby te zmiany były nanoszone na to, co teraz mamy, tylko, czyli żeby dokładać nauczycielom jeszcze roboty więcej, tylko żeby ogólnie zacząć zmieniać ten system edukacji, trochę go uwspółcześniając. Uważam, że w szkole powinien być dodatkowy przedmiot poświęcony w całości mediom społecznościowym, internetowi i psychologii tych mediów, psychologii reklamy, ogólnie wszystkich tych nowych rzeczy, które się teraz bardzo szybko rozwijają. Uzależnienia od telefonu, od gier, od internetu, ale też nie tylko o to, że uzależnienia i o internet taki zły i gry takie złe, które no już w moich czasach uczy, uczyli, że gry to są złe. Raczej chodzi mi o to, żeby na przykład pokazać w liceum mechanizm, chociaż może jeszcze wcześniej. W każdym razie, żeby pokazać ten mechanizm, jak te gry przeglądarkowe na przykład starają się zatrzymać nas i pokazać te mechanizmy, żebyśmy ślepo w to nie wchodzili, nie brnęli, tylko wiedzieli, że a, oni to robią, żeby ode mnie wycyckać kasę, albo żeby mnie tu na siłę zatrzymać, żeby młodzi ludzie byli świadomi tego. Albo Instagram i to, jak wygląda Insta Life, a tak naprawdę jak, jak jakie to jest sztuczne i jak nie powinno się tym sugerować. Chodzi mi o to, żeby nauczyć dzieci, jak mądrze z tego korzystać i uważam, że to naprawdę jest materiał na chociażby jeden rok, jak nie więcej wałkowania tego materiału. Media społecznościowe, czy fora, wypowiadanie się, wiecie, hejt i wszystkie niebezpieczeństwa, które czyhają na, na, na dzieci. I Nie mówię tu, bo są, jasne, jest akcja Stop Hate, czy jakby uczy się dzieci o tym, ale wydaje mi się, że to jest tak bardzo po macoszemu. Wydaje mi się, że powinniśmy zajrzeć bardziej w psychologię tych mechanizmów. Reklama, jak działa reklama, żeby pokazać, że to wszystko jest po to, żebyśmy to kupili, że to wszystko ma nas skłonić, że ma nam się chcieć to posiadać, żeby na to uczulić dzieci. Czy na przykład propaganda w telewizji. Propaganda była omawiana a propos P R L-u, ale teraz mamy bardzo dużo propagandy z jednej, z drugiej i z trzeciej strony. Uczyć dzieci o tych wszystkich nowych mediach, bo jest to duża część naszego życia, a wiele osób sobie z tym nie potrafi radzić. Nauka o rynku pracy. Mówiłam to już wielokrotnie, ale kiedy wyszłam ze szkoły, wiedziałam, że mogę być nauczycielem, piekarzem, ekspedientką w sklepie, bibliotekarzem, lekarzem, strażakiem, policjantem. Jakby to był taki wierzchołek góry lodowej wszystkich stanowisk, jakie mogą być. A teraz, kiedy pojawiają się junior account managerzy, którzy nie wiadomo kim są, czy milion innych stanowisk, które brzmią kosmicznie, no to tym bardziej powinniśmy uczyć dzieci w liceum, młodzież w liceum, o tym, jakie mają perspektywy. W szkole tego mi najbardziej brakowało. Ja nie wiedziałam, kim mogę zostać, czy na przykład jaki kierunek studiów w takim razie wybrać. Nie wiedziałam. Wiedziałam, że mogę uczyć przedmiotów szkolnych. Mówiłam to już w którymś odcinku, ale bardzo brakuje mi tego, żeby pokazać dzieciom, jakie są możliwości młodzieży. I wydaje mi się też, że dobrze by było pokazać młodzieży, jak wygląda praca. Bo bardzo często spotykam się z tym, kiedy stoję w sklepie i na przykład mięsnym i tam są dwie panie. I jedna kasuje, druga wykłada ten towar, bo wiadomo, skoro ktoś kupił mięso, to trzeba dać nowe mięso. Nie może leżeć wszystko od razu. I ludzie jakby zawsze znajdzie się ktoś, kto powie, a nie może pani kasować. Ludzie nie wiedzą o tym, że jest jedna pani odpowiadająca za kasę i inni pracownicy odpowiadający za milion innych rzeczy, które trzeba wykonać w tym sklepie. I mi się wydaje, że oni po prostu muszą obsługiwać klientów. I to jest taki bardzo trywialny mm, jakby przykład, bo jakby sklep, coś, co spotka nas na co dzień, a jest milion innych stanowisk pracy, które nie mamy pojęcia, na czym polegają.
A jeżeli chcemy coś wybrać dla siebie, to dobrze by było mieć taką wiedzę. A jeżeli byśmy mieli taką wiedzę w szkole, to przynajmniej bylibyśmy bardziej wyrozumiali dla pań w sklepach. Ja na przykład yy, to wiem, <laughs> dlatego że pracowałam w sieciówkach, akurat przy książkach, ale wtedy wiedzieliśmy, że to nie jest tak, że stoisz tylko na kasie, tylko że jest jeszcze milion innych rzeczy do zrobienia. Kolejna rzecz w szkołach, której mi brakowało, ale możliwe, że są takie szkoły, może tylko ja nie byłam w takich, a możliwe też, że już szkoły jakby robią coś takiego, to tematyczne kółka zainteresowań. Każdy nauczyciel chyba musiał prowadzić jakieś koło, albo przynajmniej jakby powinien. I były koła, kółko matematyczne, kółko informatyczne, kółko plastyczne, okej, ale jak słyszę kółko plastyczne, no to tak nie wiem, nie? Ja bym wolała, żeby były na przykład warsztaty z rękodzieła albo zajęcia z programowania, z robotyki, takie konkretne. Jeżeli chodzi o kółko historyczne, to na przykład kółko archeologiczne, czy na przykład kółko na temat wierzeń i mitów. I wydaje mi się, że w liceum coś takiego próbowali zrobić, to znaczy takie bardziej tematyczne. Pewnie zależy to też od ilości chętnych, ale wydaje mi się, że dużo więcej osób pójdzie na warsztaty z makramy, dajmy na to, niż na kółko plastyczne. Na przykład jakieś warsztaty z zarządzania czasem, czy coś takiego. Rzeczy, na które normalnie zapisujemy swoje dzieci po szkole, a super by było, gdyby w ramach przedmiotów, i to tak jak mówię, ja nie chcę dorzucać niczego nauczycielom, tylko jakoś zreformować to tak od podstaw, żeby w trakcie lekcji był taki czas na to, żeby można było sobie chodzić na jakieś warsztaty i kółka. Na przykład w ramach, tak jak jest na studiach, że musicie zrobić jakiś fakultet w ramach studiów i macie na przykład pięć rzeczy do wyboru i możecie się zapisać na każdą z nich. I najlepiej, to już jest moje pobożne życzenie, i lepiej by było, gdyby to nie było prowadzone przez nauczycieli, bo może nauczyciele nie znają się na programowaniu akurat, e, tylko na przykład można by było zatrudniać do tego firmy, które i tak to organizują, tylko właśnie za kupę kasy po lekcjach. I ostatnia rzecz, która nie wiem, jak wygląda w innych szkołach, ja z niej mało pamiętam, w trakcie mojej edukacji to kulało i są to podstawy przedsiębiorczości. Do tego dodałabym też W O S, który jakby no nauczany był tak, jak powinien, ale uważam, że powinno być więcej praktyki. Też wiem, że dużo rzeczy powinni nauczyć nas nasi rodzice. Ale ja jako osoba wychowywana przez jednego rodzica wiem, że nie jest to czasem możliwe. Kiedy mnie rzucono w dorosłość, miałam ogromne obawy przed załatwianiem spraw. Przed chodzeniem do urzędu, czy jakichś opłat robienia administracyjnych, czy takich rzeczy dorosłych. I myślę, że na przykład jakieś robienie biznesplanów, zakładanie własnej działalności. To powinny być praktyczne zajęcia. Po prostu lekcja przygotowująca do życia samodzielnego, czy też właśnie zarządzanie gospodarstwem domowym, czyli za-, zarządzanie pieniędzmi. Może w waszych szkołach albo w szkołach, jakie znacie, to już funkcjonuje dobrze. No ja ze swojej edukacji tego nie wyniosłam. Nie mówię, że w ogóle tego nie było. Były lekcje o wypełnianiu pitów, ale nic w mojej głowie nie, nie zostało z tego. Choćbym chciała. Dajcie mi w komentarzu znać, czego Wam brakowało w szkole. A dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Urody. Uroda moim zdaniem jest rzeczą względną. Każdy ma swój gust i ktoś, kto na pierwszy rzut oka wydaje nam się nieładny, dla kogoś może być piękny i może być całym światem. Dlatego nie przejmujmy się, bo po prostu to my mamy się czuć sobie piękni. Ja już kończę. Wybawcie się dobrze i do następnego razu.